Co, znowu nagrywasz coś o tym swoim kamperze?
To nie jest żaden kamper, to jest boogie van. Cześć, witam Was po dłuższej nieobecności na kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony ogólnie historii boogie vanów, no i zaprezentuję Wam również pierwszego polskiego boogie vana. Żeby zrozumieć w ogóle, czym jest boogie van, najlepiej byłoby się przenieść do Stanów i cofnąć w czasie do, powiedzmy, tam połowy lat siedemdziesiątych. I tutaj ważne, żeby nie ko-, nie pomylić kolejności, bo gdybyśmy się najpierw cofnęli w czasie, no to później już do Stanów nie byłoby mowy, żeby się wydostać. Można też obejrzeć ten filmik do końca. No i również zachęcam Was do oglądania kanałów poświęconych tej tematyce. Jest ich naprawdę całkiem sporo na YouTubie, także łatwo sobie to będzie odnaleźć. Na początku lat siedemdziesiątych ktoś, jakiś młody człowiek w Ameryce po prostu wpadł na pomysł, że no, bez sensu jest jechać gdzieś na imprezę w plener, targać ze sobą jakiś tam namiot, śpiwór, wiecie, karimatę i te, te inne rzeczy. Wrzucił do furgonetki starą wersalkę i tak to się zaczęło. Boogie van, żeby był taki, wiecie, prawilny, amerykański, przede wszystkim nie powinien mieć tej szyby, no ale Lublin ją ma, więc nie będę tego zaspawywał. Jako, nie wiem, czy to będzie ciekawostka, ale pewnie tak. Powiem Wam, że amerykańskie wozy, ten cały lewy bok miały robione z jednego kawałka. Nie było tych okropnych tutaj łączeń, co nie, i tutaj, i tutaj, więc wyglądało to dużo, dużo lepiej. I przede wszystkim nie było takich tutaj wytłoczek pod okna, co nie? Więc no, taki duży element blacharski bez tych wszystkich łączeń i takich niepotrzebnych przetłoczeń był świetną bazą do tego, żeby coś tam ładnego namalować. Ja namalowałem, nie wiem czy ładnie, zrobiłem to na, na odwal jak zwykle, taką gumą do malowania felg, więc po prostu jak mi się to znudzi, będzie to łatwo usunąć. Nie chciałem tutaj wycinać otworów, wiecie, na, na takie okno typu bulaj, bo po prostu no, z tym kwadratowym tutaj oknem słabo by to wyglądało. Zresztą no, nie jestem zwolennikiem jakiegoś tam niepotrzebnego okaleczenia nadwozi. Zrobiłem sobie logo papierosów stołecznych. Myślę, że to nie jest żadna kryptoreklama, bo w Polsce już nie ma żadnej marki papierosów, więc nie ma, nie ma żadnego, żadnego problemu. Fajnie to wygląda, przynajmniej mi się podoba. Tam z drugiej strony ładniej to trochę wyszło, ale no już tam nie będziemy się w to wnikać. No. Kolejna sprawa, czyli koła i ogumienie.
Boogie van powinien mieć szerokie koła, jak najszersze. Te tutaj są na tyle szerokie, na ile to możliwe. Zaraz pokażę Wam, o co chodzi. Po prostu gdyby były szersze, no to już nie udałoby nam się otworzyć tych drzwi przesuwanych. W Ameryce ten problem nie istniał, ponieważ drzwi otwierały się na boki, tak jak tylne. Ewentualnie tunerzy robili takie podnoszone do góry. Koło mogło wystawać nawet o tyle. Tam oczywiście nikomu to nie przeszkadza. Można sobie montować koła jakie się chce. No u nas tak dobrze niestety nie jest. Oczywiście taki, wiecie, bardziej sportowy wygląd furgonetki to nie tylko jakieś akcesoryjne koła. W Ameryce dostępne były w zasadzie wszystkie akcesoria, które były dostępne dla ówczesnych muscle carów, czyli jakieś poszerzenia nadkoli, progi, takie daszki nad szybą, czy też spoilery pod, pod zderzak. Tutaj mam zderzak oryginalny, który znacie już tam pewnie jego historię z poprzednich filmików. Kto nie, to zachęcam, żeby sobie obejrzał. Dół jest pomalowany na żółto, tak żeby to wyglądało właśnie bardziej po amerykańsku i bardziej sportowo. Myślę, że fajnie to wygląda, no mi się przynajmniej podoba. No i teraz wnętrze, czyli to, co mówi nam o tym, że furgonetka jest boogie vanem, a nie jakimś tam, przypuśćmy, kamperem. Słuchajcie, najważniejszą sprawą jest łóżko zorientowane w poprzek samochodu, tutaj w tylnej części nadwozia. I koniecznie cały wóz powinien być wykończony w takim, wiecie, futrzastym futrze. No u mnie jest tylko narzuta na łóżko futrzasta. No wiadomo, że e, robi się z tego, co jest pod ręką. Słuchajcie, w tym miejscu, gdzie mamy tą lublinowską klasyczną ławeczkę, w amerykańskim boogie vanie mogłoby nie być kompletnie nic, mogłaby być jakaś komoda, lodówka, mikrofalówka, lustro, czy tam co komu przyszło do głowy. No i oczywiście nie byłoby tej szyby, dlatego że prawdziwy boogie van powinien być zrobiony z takiej furgonetki blaszanej, w której nie ma okien. No niestety u nas są takie przepisy, że jeżeli są miejsca siedzące, to muszą być też okna. Prawdziwy boogie van oczywiście nie powinien mieć tej ściany. Ściany takie grodziowe w amerykańskich vanach pojawiły się dopiero tam w latach dwutysięcznych. W Polsce były od samego początku, także można powiedzieć, że jeżeli chodzi o głupie przepisy, to wyprzedziliśmy Amerykę o jakieś co najmniej czterdzieści lat, a jeżeli chodzi o te mądre, no to ciągle mamy sporo do nadrobienia. Słuchajcie, ściana jest blaszana, więc można sobie na niej różne tutaj, wiecie, magnesy przyczepić, na przykład o, z miejscami, w których byliśmy, albo z wozem, który już kiedyś mieliśmy, albo taki, który ciągle pozostaje w sferze marzeń.
Słuchajcie, tutaj pokażę Wam teraz tylną część nadwozia, czy też wnętrza. Słuchajcie, jest to zrobione wszystko po amerykańsku, to znaczy z zewnątrz wygląda jako tako, ale jak zajrzymy pod spód, to jak widzicie, jest tutaj pyszna prowizorka, jakieś tam kantóweczki, klocki i ogólny bałagan, którego nie chcielibyśmy oglądać tak na pierwszy rzut oka. Także tutaj akurat warunki stylu są również zachowane. Szoferka Boogie Vana również powinna się nieco wyróżniać. W takich bardziej nasłonecznionych stanach ludzie kładli sobie różne jakieś takie, wiecie, dywaniki czy inne rzeczy na deskę rozdzielczą, żeby deska nie pękała od słońca. No u mnie oczywiście ta deska pękła, także ten dywanik nie pomógł za bardzo, ale mam tutaj też taki, taki mały ołtarzyk, widzicie, z żółtym gaserem. No i pierwszym polskim boogie vanem. Historia tego samochodziku jest dość ciekawa. Kupiłem go od kolegi Piotrka, od którego kiedyś kupiłem przedni zderzak, także kto tam nie widział odcinka, to polecam. Słuchajcie, jest to stara polska zabawka z lat osiemdziesiątych. Jak widzicie, charakterystyczne okrągłe okienko z tyłu. Poza tym nie ma żadnych bocznych szyb, także jest to prawdziwy boogie van. Tutaj ja myślę, że no, podobieństwo koloru i kształtu do Lublina jest dość wyraźne, chociaż myślę, że był to bardziej wzorowany wóz na Fordzie Econoline. Amerykański boogie van, czyli jak wiadomo Ameryka, obowiązkowo silnik V osiem, rzędowa szóstka od bidy również była dopuszczalna. U nas Andoria dwa cztery bez turba musi wystarczyć. Okres największej popularności boogie vanów to jest tak powiedzmy od połowy lat siedemdziesiątych, no maks do końca osiemdziesiątych. Na największe zloty przyjeżdżało, nie wiem, tysiąc czy dwa tysiące pojazdów, także no świadczy to o skali zjawiska. Takie najbardziej popularne wozy, które możecie kojarzyć, to jest furgonetka drużyny A ze słynnego serialu i furgonetka z serialu Scooby-Doo. Są to jakby całkiem, całkiem różne wozy o różnej stylistyce, ale one są takimi najbardziej charakterystycznymi przykładami właśnie, właśnie tego stylu. Styl ten w zasadzie można powiedzieć, że niemal nie dotarł do Europy, to znaczy w Wielkiej Brytanii było to jeszcze w miarę popularne, chociaż tam najbardziej przerabiano Fordy Transity produkowane na miejscu i Bedfordy C F, które tak wyglądały jak troszkę zmniejszony Chevrolet G dwadzieścia. Kontynentalna Europa jakoś no, nie bardzo łyknęła ten, <clears throat> ten, ten styl. W Polsce no to już w ogóle nawet nie ma, nie ma o czym mówić. Wtedy w latach osiemdziesiątych powiedzmy, czy, czy nawet wcześniej, posiadanie dostawczego wozu było praktycznie niemożliwe dla, dla zwykłych ludzi. A już gdzie tam mowa, żeby, żeby je tuningować taki wóz i jeździć nim na jakieś zloty, no to, to, to jest, rozumie się samo przez się. No cóż, pewnie wielu z Was pomyśli sobie teraz, <clears throat> nawet pewnie napiszę to w komentarzu, że to nie jest żaden boogie van, tylko po prostu zwieśniaczony Lublin z jakimś tam łóżkiem prowizorycznym w tylnej części nadwozia. Oczywiście będziecie mieli rację, jest to, jest to fakt niezaprzeczalny, ale zupełnie nie tracę z tego powodu dobrego samopoczucia. Świetnie się bawię, mogę sobie nim pojechać no prawie gdzie, gdzie mi się podoba oczywiście, no, żeby tam było twardo, żeby się nie zakopać. No jak mówi offroadowe porzekadło, im wóz jest bardziej terenowy, tym dalej trzeba iść po traktor. Słuchajcie, Lublin nie jest terenowy w ogóle, mimo tego, że był zunifikowany z Honkerem w dość dużym stopniu. No i po półtorej godziny walki faktycznie nie trzeba było iść daleko po traktor, dosłownie przeszedłem sto metrów tam. Spotkałem gościa imieniem Bartek, który wyratował mnie z tych opresji, wyciągnął mnie tyle tam, co było potrzeba, także serdecznie mu dziękuję i pozdrawiam. Pewnie tego nie ogląda, ale jeśli tak, no to, to, to jeszcze raz mu dziękuję. No i nie polecam zjeżdżania Lublinem z utwardzonych szlaków. Mogę się w nim przekimać, posiedzieć, jakby padał deszcz czy, czy cokolwiek. Ta zabudowa jest oczywiście szybko demontowalna, ale to może pokażę w innym filmiku. Jeżeli będziecie mieli chęć obejrzeć, to, to napiszcie w komentarzu. Z, no, z tą swoją, powiedzmy, budową spóźniłem się jakieś tam czterdzieści lat czy pięćdziesiąt, ale myślę, że to nie jest duży problem, żeby dobrze się bawić. <clears throat> Lublin z czasem swojej produkcji również był nieco opóźniony, także myślę, że wszystko, wszystko jest w najlepszym porządku. No i dobra, słuchajcie, dzisiejszy odcinek o pierwszym polskim boogie vanie dobiega właśnie końca. Jeśli Wam się podobało, to spoko, łapka w górę, mile widziana. A ja żegnam się z Wami po amerykańsku. Keep on vanning! No i na końcówkę rowerową załapało się Wigry trzy, pierwszy właściciel, jak sądzę. No nic.